Nikt nie lubi siedzieć w domu, zwłaszcza tak długo, jak musieliśmy siedzieć i chyba też o to chodzi w tym wszystkim, żeby <laughs> grać w siatkówkę. No jeżeli podsumujemy sobie tak naprawdę te nasze dni, no to ponad miesiąc tak naprawdę jesteśmy bez meczu. No i zobaczymy, co się wydarzy, tak? Na tą chwilę mamy bardzo mało czasu do naszych kolejnych spotkań. Jesteśmy praktycznie, niektórzy nasi zawodnicy są bezpośrednio prosto z domów, gdzieś tam ściągnięci teraz do trenowania. Dlatego też najpierw tak naprawdę musimy wszystkich zbadać i dokładnie sprawdzić, czy nie ma jakichś powikłań i czy wszystko jest ok. Część badań już jest za nami, czekamy na wyniki. Te wyniki, które na razie mamy, są do tej pory wszystkie w miarę zadowalające. Natomiast no, widać również przeprowadziliśmy chłopakom taki krótki test przed pierwszymi zajęciami i po pierwszych kilku treningach na bieżni. No i widać, że to tętno rzeczywiście skacze bardzo szybko do góry, zawodnicy, ta wydolność jest rzeczywiście niższa i chłopaki zresztą czują się też tak, że dużo szybciej się męczą. Więc trenujemy krótko, mało intensywnie na pewno. Naprawdę ciężko jest teraz wyrokować, co przyniosą nam kolejne dni i kolejne tygodnie. Żałujemy, że nie mogliśmy grać przez miesiąc, bo tak naprawdę czekaliśmy na przeciwnika 2 tygodnie, kiedy byliśmy zdrowi i akurat tak układały się mecze i kolejki, że nikt nie był w stanie z nami zagrać spotkania. No a później 2 tygodnie straciliśmy tak naprawdę przez COVID. Mamy zawodników również, którzy przeszli ciężko tą chorobę. Nie jest ich dużo, ale jest to taka liczba, no, że tak powiem, no nieciekawa i na pewno ktokolwiek nie przechodzi tego źle, no to nigdy nie jest powód do zadowolenia. Więc mamy też zawodników, którzy przeszli tą chorobę ciężko i pewnie nie będą w stanie grać w najbliższych spotkaniach. Natomiast mamy kilku zawodników z negatywnymi testami, mamy też, którzy nie przeszli choroby, no ale mamy też kilku zawodników, którzy przeszli tą chorobę w miarę okej i raczej z tych 2/3, można powiedzieć, naszej drużyny będziemy starali się no, w najbliższy weekend znaleźć jakieś zestawienie, żeby rozegrać spotkanie w Będzinie.
Tak, na pewno czekaliśmy na ten moment, kiedy wszyscy przyjdą na trening i będą zdrowi. Dzisiaj, z tego co wiem, to tak to ma wyglądać, więc zaczynamy znowu w pełnym składzie. Budowanie naszej formy, można powiedzieć, od nowa, bo po takiej przerwie na pewno ciężko będzie wrócić.
No tak, cieszymy się, że wreszcie możemy się spotkać na hali czy na siłowni.
No jest to dla nas ważne, bo troszkę mieliśmy tej przerwy. Mam nadzieję, że już nas te wszystkie problemy będą omijać i że wreszcie zaczniemy grać.
Tak, tym bardziej, że to już każdy był nastawiony na to, że sezon trwa, byliśmy przygotowani na mecze, mecze zostały odwołane, musieliśmy iść na kwarantannę, dlatego na pewno ciężko było wytrzymać w domu. Próbowaliśmy każdy w miarę możliwości coś robić, żeby nie wypaść z obiegu, z jakichś ćwiczeń siłowych i naprawdę cieszymy się, że teraz zaczynamy już normalną pracę.
No zobaczymy tak naprawdę, jak ta forma nasza będzie wyglądać. Bo na ten moment nic nie wiemy. Cieszymy się na pewno z tego, że wreszcie możemy wreszcie potrenować. No więc zobaczymy.
Myślę, że forma jest pod znakiem zapytania, nikt nie wie, jak będziemy wyglądać po takiej przerwie. Najważniejsze, żeby nikt sobie nic nie zrobił i żebyśmy powoli wchodzili na coraz to wyższe obroty, aż dojdziemy do optymalnej formy.
Wszystko tak naprawdę. Przez <laughs> jeszcze pierwsze dni było powiedzmy ok, że potrafiłem sobie znaleźć zajęcie, aczkolwiek już później było to dla mnie męczące, ciągłe siedzenie w domu i niemożliwość wychodzenia nigdzie. No tak jak wspomniałeś, mieliśmy tak naprawdę cały czas te treningi z trenerem przygotowania fizycznego, więc aż tak się nie zaniedbaliśmy.
Tak, teraz trzeba będzie też nadrobić te mecze, które straciliśmy, bo trochę ich mieliśmy odwołanych i na pewno będzie dużo grania, ale tak jak powiedziałem, musimy powoli w to wszystko wchodzić, żeby nic nikomu się nie stało i przygotowywać formę pod te wszystkie spotkania.
No musimy być zdrowi i gotowi, bo dużo tych meczów nam przepadło i dużo mamy meczów do nadrobienia.